Jak się pani odniesie do tego, że było to wbrew pani woli robione na sali operacyjnej?
Chyba sam dyrektor szpitala ruchał, elo.
Skazuję go na kastrację i gwałt nieletnich.
Słucham.
Sądzę, że to nieprawda.
Dyrektor szpitala rucha babę bez jej wiedzy. Ale jaja ruchają się na szpitalu na dwójce.
Słucham.
Zobaczmy teraz, co nasi obywatele sądzą o tym zdarzeniu. Witam. Jak się pani odniesie do tego, że pani była zapinana na sali operacyjnej?
Dzień dobry. Nic nie widziałam.
Mam nagrane. Czyli...
Zmusił cię do tego.
Poczekaj! Poczekaj, Pietrek! Mocny materiał! Jak się pani odniesie do tego, że było to wbrew pani woli robione na sali operacyjnej?
Nic nie widziałam.
Czy to był gwałt?
Nic nie widziałam, nic nie słyszałam. Nie wiem.
Nie pamięta tego Pietrek!
Mhm.
Sądzę, że to nieprawda.
Wszystko okaże się, jak wyjdzie mój artykuł i moje nagrania.
Sądzę, że to są pomówienia jedynie.
Niemożliwe. Widziałem to. Ślepy jeszcze nie jestem.
To czemu do nich nie dołączyłeś?
Zakryj kamerę, zakryj kamerę. Bo by mnie wykręciło, kurwa, w trzecią gęstość, kurwa. Pojebało cię? Ruchać się w gierce komputerowej?
<laughs> No, rozumiem.
Kamera, kamera do góry.
Ale jakie wy pytania chcecie mi zadawać? A to ruchanie na szpitalu?
Tak, to mój temat na bloga będzie.
To ja nie chcę odpowiadać.
Już wszystko montujemy. Witamy w studiu. Mamy gościa, o którego spytamy parę pytań, co sądzi o danej sytuacji, która wydarzyła się na szpitalu Fitbox.
Witam, nazywam się Joe Adams.
Co sądzi pan o danej sytuacji, która wydarzyła się na szpitalu głównym?
Co się stało?
No chłop babę ruchał bez jej zgody. Dyrektor szpitala. Dobrze, następne pytanie, bo pan mało rozmowny. Kurwa, nie mam następnego pytania przygotowanego. Co uważa pan, że powinniśmy zrobić w takiej sytuacji?
Lucas Davis. Skazuję go na kastrację i gwałt nieletnich.